Cześć, witajcie. Dzisiaj pokażę Wam troszeczkę 304, <clears throat> jak wygląda. Był u mnie kolega jakiś czas temu, tydzień tutaj spędził i troszeczkę żeśmy popracowali nad 304. Pokażę Wam tak troszeczkę, jak to wyszło. Mianowicie mechanicznie tutaj zrobiliśmy hamulce, na pewno hamulce działają teraz, bardzo ładnie ciągnik hamuje. Takie jakieś tam małe drobnostki, które były do zrobienia, a skupiliśmy się tak raczej bardziej na wizualnej tutaj, na wizualnym, na wyglądzie, że tak powiem. Troszeczkę pomalowaliśmy, trochę tutaj poprostowaliśmy. Zaraz Wam pokażę tak szczegółowo, jak to wygląda. Więc tak, nowa farba, nowy kolor, czerwony, jak możecie zauważyć. Tutaj udało nam się zeszlifować na błotniczkach i na masce. Tutaj dwie warstwy były na tym. Pierwsza warstwa, podejrzewam, że oryginalna, która była, można powiedzieć, że idealnie taka sama jak ta. Sami mieszaliśmy kolor, udało nam się namieszać, przemalowaliśmy, następnego dnia sprawdzaliśmy, wyszło, no można powiedzieć, że idealnie. Wiadomo, tam z czasem to może troszeczkę wyblaknie, czy tam troszeczkę ściemnieje, ale tak to powinno wyglądać. Nigdzie takiego koloru nie było, lakieru nie używaliśmy, tylko farby, tak więc musieliśmy sami namieszać. Tak więc tutaj kolorystycznie to tak wygląda. Wiadomo, biały, biały. Miał być, w oryginale używano takiego innego troszeczkę białego, bym powiedział takiego zabrudzonego szarym, ale już robiliśmy białym, to robimy białym. Rama szara, jasno, jak widać tutaj też podobnie do tego koloru, który był, aczkolwiek tam troszeczkę inny ten odcień jest. Elementy czarne, dlaczego czarne? Tak było to robione w modelach D, że tam gdzieś jakieś schodki pod przednią szybą, tak bynajmniej kolega mówił, te elementy były w kolorze czarnym, tak więc tak zrobiliśmy, żeby troszeczkę wyglądały inaczej. To na tyle. Tutaj pokażę Wam emblemacik, jedna z rzeczy, którą kolega przywiózł.
Tutaj sam odmalował ładnie. Tak więc tutaj zamontował to od razu. Co tutaj dalej? Felgi. Tak to wygląda. Jak już mówiłem, tutaj schodki w kolorze czarnym. Następna rzecz, którą kolega przywiózł, to tłumik. Jak tutaj możecie zauważyć, jest inny tłumik założony. Jest to długi tłumik z 323. On tam troszeczkę się różni, są takie wzmocnienia spawane przy rurce, dlatego że on dłuższy był i tutaj przedłużenie było na nim, dlatego czasami się zdarzało, że to tam pękało. Dlatego tutaj ten tłumik był już w tych nowszych modelach i tutaj go zamontowaliśmy. Udało nam się ładnie od kolektora odkręcić. Dwie śruby tylko urwaliśmy. Jedną dało się przyspawać i wykręcić, drugą musieliśmy nawiercić, gwint na nowo zrobić, ale wyszło tak, że chyba tam na 8 śrub, które są, wszystkie są uratowane. Szpileczki ładnie powkręcaliśmy i tak to wygląda. Tutaj co zostało do zrobienia? No na pewno w środku tutaj żeśmy nie skończyli, nie zdążyliśmy tego już skończyć. Kabina w środku kabinę trzeba wymalować. Tak więc tutaj to będzie robota jeszcze, którą się zajmę tam za jakiś czas, jak troszeczkę się tutaj zrobi luzu. Tak więc to na pewno zostało do zrobienia. Co dalej? Oponki, jak wam już tam pokazywałem kiedyś, były tutaj te, które gdzieś tam załatwiłem sobie. Zamieniłem się z kolegą na takie, bo chciałem tutaj, żeby bynajmniej ten jeden ciągnik miał te oryginalne 18,4 na 34. Znaczy, w sensie chodzi o to, żeby ta szerokość była taka, nie chciałem tutaj montować wszystkich tych całkiem szerokich, żeby jednak było widać, jak to wyglądało na tych oryginalnych wąskich. Tu jak możecie zauważyć, obciążenie. Obciążenia tutaj dorzuciliśmy parę krążków, w zasadzie dwa, dlatego że było tutaj 6. Dorzuciliśmy jeszcze te dwa. Teraz troszeczkę przestaje poza kołem i moim zdaniem ładnie to dość wygląda. Chlapacze, tutaj gumy zostawiliśmy tak, jak to wyglądało, żeby ładnie wyglądało to, żeby można było zobaczyć, jak to tutaj było. Lustra to już od Zetora tutaj są zamontowane. A tutaj przy kabinie jeszcze troszeczkę jest zabawy, ponieważ tutaj ktoś wcześniej zamalował te uszczelki, wszystkie staraliśmy się tutaj, żeby to ominąć. No teraz nie wiem, co tutaj zrobimy. Troszeczkę problem jest, żeby to wyczyścić, natomiast myślę, że jakoś tam się tym pobawimy. Tutaj klameczki czarne.
ponieważ tak było. Następna sprawa. Jeżeli chodzi o tylne błotniki, tutaj chciałem wymieniać, natomiast na chwilę obecną nie miałem nic lepszego, tak więc zostawiliśmy te stare, tego tutaj poprostowaliśmy, no wiadomo, tego się tutaj wyklepać nie da już tak ładnie. Ale tutaj będzie z tej strony jeszcze tabliczka, trójkąt, tutaj częściowo to zasłoni, tak więc zostawiliśmy, myślę, że tutaj jak się jeszcze te dodatkowe elementy przykręci, to nie będzie to się tak rzucało w oczy. Tutaj jak widzicie, ciężarek troszeczkę odstaje. Chlapacze, tylne chlapacze zostawiliśmy te, które były. Troszeczkę dziwnie tutaj z tymi łańcuchami zrobione, ale jak już mówiłem, chciałem zostawić, żeby to było tak jak to ktoś tam sobie gdzieś zrobił, gdzieś tam kierowca tym pracował. Po prostu nie chcę, żeby to wszystko wyglądało tak samo, tak więc zostawiłem to tak, jak to było. Jedynie te łańcuchy tutaj dałem troszeczkę inne, ale chlapacze zostały te, które były. Tylko gdzieś tam poszukaliśmy takiej farby, którą się da przemalować. Kolega mówi, że już ma pomalowane kilka lat i nic tam nie schodzi z tego, tak więc zostawiłem tak, jak jest. Tutaj jeszcze tych gniazd nie zdążyłem zrobić. Jeżeli chodzi o zaczep, to już wam pokazywałem, że był zrobiony. Tak więc tak z grubsza to wygląda. Tutaj wam jeszcze pokażę z tej strony, jak to wyszło. No i tak wygląda czysta czwóreczka. Jak wyglądała wcześniej, widzieliście. Tutaj widzę, gumka jeszcze pękła. Też ładnie naprawimy. Silnika nie lakierowaliśmy, dlatego że najpierw musi tutaj troszeczkę pochodzić. Jak się sprawdzi, to może go ewentualnie później weźmiemy i tutaj okleimy część zdemontujemy i się go po prostu polakieruje. Mówię, takie jakieś tam drobne rzeczy jeszcze są do zrobienia. Tak więc tym jeszcze się będziemy później zajmować. Jeżeli chodzi o jeszcze tutaj o takie różne drobnostki, drzwi, tutaj jak widzieliście, tamte były bardzo brzydkie. Drzwi kolega przywiózł, bo akurat miał takie. Tak więc tutaj drzwi też otrzymałem z odzysku, że tak powiem, i nie musiałem kupić. Jeszcze tam kilka elementów przywiózł do ciągnika. <coughs> Jakiś tam zawór hamulca i lampy tylne do 323. Tak więc trochę tego poprzywoził. Trochę tego poprzywoził. Jakieś tam klosze do lamp. Takie rzeczy, które bym powiedział u nas tutaj kłopotliwie znaleźć.
Tak więc <clears throat> to, co miał, to przywiózł. No. Ja tak w sumie robię ten film, chociaż jakoś tak nie ma czasu ostatnio nic robić. Robię dlatego, że <laughs> kolega już mnie pyta, kiedy wreszcie zrobię film tego ciągnika, jak go tu zrobiliśmy. Tak więc na dzień dzisiejszy tutaj zrobimy tego. Nie wiem, kiedy będę miał czas, żeby to wrzucić. Jak tylko będzie chwila, to go udostępnię. Natomiast później jeszcze Wam wrzucę jakiś ładny zlepek takich zdjęć, które tam podczas pracy były robione. Nie było czasu, żeby tam film robić, dlatego zrobiliśmy tylko zdjęcia. Zdjęcia, posklejam to ładnie. Możecie zobaczyć po kolei, jak to wyglądało tutaj te prace. No. Ja myślę, na dzień dzisiejszy to by było wszystko. Jeszcze jedna część na pewno będzie. Myślę, że to tutaj jest przedostatnia część. Ostatniej na pewno tutaj będzie już to wszystko zrobione, myślę. Czego brakuje? No brakuje na pewno jeszcze naklejek. <clears throat> Brakuje tego wnętrza, które gdzieś tam też trzeba jeszcze ładnie zrobić w środku. Jakieś tam dywaniki, gumy też kolega tam poprzywoził takie do kabiny, tak więc też się ładnie wyłoży. No i ja myślę, że wtedy zrobię jeszcze jeden kawałeczek, jeden odcinek i Wam pokażę, jak to już wygląda na gotowca. Ciągnik jeździ, dzisiaj nie będę odpalał, dlatego że akumulatorów jeszcze w nim nie ma, bo tutaj jak myliśmy, robiliśmy, tam jeszcze hamulec skrzyni trzeba było przejrzeć, tak więc akumulatory są wyciągnięte. Jeszcze nie zdążyłem tego wmontować, ale jeździliśmy już ciągnikiem i bardzo ładnie to chodzi. Powiem, dźwięk tego tłumika jest dużo lepszy niż tamtego. No i hamulce, wiadomo, z hamulcami to jednak jest całkiem inna jazda. Tutaj nic nie hamowało, bo pompka musiała być wymieniona, tak więc pompa została wymieniona, hamulce zrobione i na razie działa. Płyn nie ucieka, tak więc na tyle. Mam nadzieję, że się kolega ucieszy, jak zobaczy wreszcie ten film. I życzę miłego oglądania. No i do następnego. Pa!